W katechizmie Kościoła katolickiego możemy przeczytać: u wszystkich ochrzczonych, dzieci i dorosłych, po chrzcie wiara powinna wzrastać. Dlatego co roku podczas Wigilii Paschalnej Kościół celebruje odnowienie przyrzeczeń chrztu. Przygotowanie do chrztu stawia człowieka jedynie na progu nowego życia. Chrzest jest źródłem nowego życia w Chrystusie. Z niego wypływa całe życie chrześcijańskie. Dziś w naszych rozważaniach zajmiemy się właśnie przygotowaniem do tej części liturgii chrzcielnej w czasie Wigilii Paschalnej, właśnie do wyznania wiary. Takim uczniem, który miał łaskę wiary, był święty Piotr. On rzeczywiście dostał jakieś wewnętrzne poznanie tego, że Chrystus jest Mesjaszem. I on jako pierwszy wyznał tę wiarę. Chrystus nawet pochwalił go, że ciało i krew mu tego nie oznajmiły, ale objawił mu to Ojciec Niebieski. On miał jakieś poznanie wewnętrzne. I rzeczywiście święty Piotr był pierwszym spośród apostołów, był tym wybranym, który również miał przywilej bycia świadkiem i przemienienia, i wskrzeszenia córki Jaira i modlitwy Pana Jezusa w Ogrójcu. Ale pomimo takich łask, pomimo takiego obdarowania, uciekł spod krzyża. Bał się, nie chciał stracić życia. Nawet zaparł się Jezusa. Ale Piotr miał jeden wielki plus. Umiał otworzyć się na miłosierdzie Pana. Umiał powrócić. I ta wiara, którą miał w sercu, uratowała mu życie.
Człowiek istnieje o tyle, o ile Bóg daje mu istnienie, kochając go. I tu potrzebne jest zaufanie do Boga, wiara, nawet w najtrudniejszym położeniu. Ale człowiek nie chce umierać, dlatego ucieka od krzyża. To jest nasze wspólne doświadczenie. Każdy z nas nie chce umierać. Każdy z nas gdzieś ucieka od krzyża. Uciekamy od tego, co wydaje się zabierać nam życie. I człowiek we wszystkim szuka miłości. W pieniądzu, w prestiżu, w pięknej towarzyszce życia, w poszanowaniu innych. W liście do Rzymian możemy przeczytać: wiemy przecież, że prawo jest duchowe, a ja jestem cielesny, zaprzedany w niewolę grzechu. Nie rozumiem bowiem tego, co czynię, bo nie czynię tego, co chcę, ale to, czego nienawidzę, to właśnie czynię. Tak, każdy z nas w swoim życiu gdzieś ucieka, staje się czcicielem jakichś bożków. Bo kiedy uciekamy od krzyża, uciekamy od Boga, wtedy przychodzimy do jakichś bożków. Człowiek nie cierpi, nie lubi pustki. Takim bożkiem może być właśnie poszanowanie innych. Człowiek jest w stanie sprzedać diabłu duszę, aby zapewnić sobie istnienie. Szuka życia wszędzie, w pieniądzu, w sławie, w rozrywkach. Dlatego ucieka od tego, co go niszczy, co sprawia mu cierpienie. I dlatego praca zamienia się w niewolę. Kobieta nie znosi, by, tak jak mówi Pismo Święte, mąż panował nad nią. Posiadanie dzieci staje się koszmarem. Cierpienie, choroba, ból nie mają sensu. W ten sposób człowiek staje się niezdolny do kochania. Drugi człowiek mnie niszczy, zabija.
Człowiek jest niezdolny do kochania, bo nie chce umierać. Jak mogę kochać żonę, dzieci, jeśli ich wady mnie zabijają? Jak mogę brać na siebie cudze grzechy? Przecież to mnie niszczy. Jeśli pozwolę im robić, co chcą, ukrzyżują mnie. Dlatego jestem niewolnikiem zła i czynię, co chce zły duch. Człowiek we wszystkim szuka szczęścia, czyniąc sobie bożki ze wszystkiego, z małżeństwa, z pracy, z pieniędzy, seksu, alkoholu, komputera, szacunku innych. I źródło zła jest w sercu człowieka. Człowiek ucieka od krzyża w swój własny ideał szczęścia. Dzisiaj tym ideałem jest na przykład mieć swój dom, samochód, gdzieś sobie wyjechać, za granicę może, być uczciwym, być pobożnym, ale na końcu zostaje niezadowolenie. Człowiek cały czas czegoś szuka. To nie może go nasycić. Zwłaszcza kiedy widzisz swój egoizm i to, że nie możesz być święty. I dlatego uciekasz od życia. I tutaj niektórzy stosują takie wyjście, moralizm. Chcę być właśnie uczciwym człowiekiem. Nikogo nie zabiłem, nikogo nie okradłem, jestem w porządku. To jest taka droga do zbawienia na własną rękę. Samemu. Zbawienie mi się należy. Tymczasem zbawienie mamy dzięki Jezusowi Chrystusowi, nie dzięki temu, że my jesteśmy uczciwi albo że jesteśmy pobożni. Zbawienie przychodzi do nas przez Jezusa Chrystusa, przez Jego mękę, śmierć i zmartwychwstanie. I dlatego Jezus przynosi ci zbawienie, to znaczy uzdalnia cię do miłości.
Do wychodzenia z miłością do innych. Możesz wtedy otworzyć się na Boga, który ci pomaga. Możesz otworzyć się na człowieka. Możesz kochać, umierać dla innych. Możesz nawet dać się przybić do krzyża, bo to jest miłość. Tylko trzeba uwierzyć w taką miłość. Trzeba zobaczyć, że właśnie z krzyża idzie zbawienie. W noc paschalną będziemy wyznawać wiarę, będziemy ponawiać to wyznanie i usłyszymy takie pytania. Czy wierzysz w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi? Czy wierzysz w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, a naszego Pana, narodzonego z Maryi Dziewicy, umęczonego i pogrzebanego, który powstał z martwych i zasiada po prawicy Ojca? I w końcu, czy wierzysz w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, obcowanie świętych, odpuszczenie grzechów, zmartwychwstanie ciała i życie wieczne? Mamy ten moment dobrze przeżyć. Mamy odpowiedzieć z całego serca: tak, wierzę. Wierzę w Boga Ojca, w Jezusa Chrystusa, mojego Zbawiciela, w Ducha Świętego. Wierzę w końcu również w święty Kościół. Można powiedzieć, że Kościół to jest ten krzew, który płonie i się nie spala. W katechizmie możemy przeczytać: chrzest jest sakramentem wiary. Wiara jednak potrzebuje wspólnoty wierzących. Każdy wierny może wierzyć jedynie w wierze Kościoła. Wiara wymagana do chrztu nie jest wiarą doskonałą i dojrzałą, ale zaczątkiem, który ma się rozwijać. I rozwija się właśnie we wspólnocie Kościoła. W starym obrzędzie chrzcielnym był taki dialog między celebransem a rodzicami dziecka. O co prosicie Kościół Boży? Rodzice odpowiadali: o wiarę. Co wam daje wiara? Życie wieczne.
Chrzest jest źródłem wiary, jest tym początkiem wiary. Ale czy tak naprawdę ja chcę żyć wiecznie? Czy ja wierzę w życie wieczne? Czy chcę żyć z Chrystusem i wchodzić z Nim w osobistą relację? Taką relację, która daje życie. Wiara pomaga nam zobaczyć zbawienie w Chrystusie. Ona nam pomaga otworzyć się na wolę Bożą w naszym życiu. Chrystus zmartwychwstały pomoże Ci wybaczyć wrogowi, dawać miłość, oddawać siebie właśnie na wzór Chrystusa, bo On zwyciężył śmierć. I nie musisz się już lękać. Możesz wraz z Piotrem otrzymać wybaczenie grzechów i możesz wyznać: Pan mój i Bóg mój. Możesz umierać dla grzechu, dla egoizmu z Chrystusem. Nie musisz uciekać od swojego krzyża, bo Chrystus daje ci życie. Niech wyznanie wiary podczas liturgii Wigilii Paschalnej będzie takim zaproszeniem na nowo Chrystusa do twojego życia, by On był na pierwszym miejscu. Niech to będzie moment wejścia w nowe życie z Chrystusem.